Witajcie w kolejnym odcinku Dapit Podcastu. Dzisiaj odcinek trochę nietypowy, pogadamy sobie o innych rzeczach niż gry, o czym zazwyczaj nawijam. Dzisiaj zrobię sobie ranking opowiadań Andrzeja Sapkowskiego. I teraz tak, podzielimy sobie ten odcinek na dwie części, ponieważ opowiadań mam 12. W tym odcinku opowiem sobie o 6 z nich, tych 6 gorszych, od miejsca 12 do 7. Natomiast w przyszłym odcinku, jeżeli ten materiał się obejrzy, będzie Wam się podobał, no to zrobimy sobie kolejne miejsca, czyli od 6 do 1. Kilka takich kwestii organizacyjnych. Wspomniałem, że mamy 12 opowiadań, będę się skupiał tutaj na tomie Ostatnie życzenie oraz Miecz Przeznaczenia. I nie będę oceniał opowiadania Głos Rozsądku, które jest opowiadaniem okalającym resztę opowiadań z pierwszego zbioru. To był bardzo fajny zabieg i szkoda, że nie został wykorzystany przy okazji drugiego zbioru Miecz Przeznaczenia. Natomiast to opowiadanie jest bardzo, bardzo okej, tylko że ono jest poplątane z resztą opowiadań i robi takie fajne wprowadzenie do reszty opowiadań, które są odrębnymi historiami. Natomiast to opowiadanie też mi się bardzo podobało, ale na rzecz tego rankingu nie będę go tutaj omawiał. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Wydaje mi się, że wszystko. Wydaje mi się, że... Aha, nie będę oceniał też tych opowiadań, ponieważ one i tak są wszystkie od dobrych do bardzo dobrych, a wręcz rewelacyjnych. Ja jestem fanem prozy Andrzeja Sapkowskiego, cyklu Wiedźmin. Nie podobał mi się ostatni tom, o tym też mówiłem u siebie w podcaście. No i dobra, żeby nie przedłużać, nie będę wystawiał ocen, będę tylko mówił, które miejsce i jaki tytuł opowiadania i parę sobie słów na temat tego opowiadania powiem. Dobra, zaczynamy. Miejsce 12, Okruch lodu. I to jest opowiadanie, które podoba mi się najmniej. Ja tak z perspektywy czasu, wiecie, kiedy ja czytałem pierwszy raz cykl wiedźmiński, byłem w liceum, bardzo romantyzowałem relację Geralta z Yennefer. Bardzo mi się ta relacja podobała i dla mnie jakby Yennefer była jedyną wybranką Geralta i takim oczywistym wyborem. Byłem bardzo mocno zły na to, kiedy w dwóch pierwszych częściach gier od Redów postać Yennefer się nie pojawiała. Dostaliśmy za to Triss jako obiekt zainteresowań i możliwych romansów z Geraltem. W tym momencie ja bardzo żałowałem, że tej Yennefer nie ma. Cieszyłem się, kiedy ona jakby pojawiła się podczas premiery trzeciej gry, czyli Dzikiego Gonu. Natomiast z biegiem czasu, kiedy wracam sobie do tych opowiadań, jestem starszy, wiecie, teraz już mam rodzinę i narzeczoną, już wkrótce żonę, no to ta relacja z Geralta z Yennefer wydaje mi się taka bardzo toksyczna, a sama postać Yennefer dosyć niesympatyczna. I powiem wam, że to jest właśnie opowiadanie, które podoba mi się z tych dwóch tomów najmniej.
Tutaj Yennefer oraz Geralt trafiają do miasta Aed Gynvael. Jest to małe miasteczko, gdzieś chyba u podnóży górka Edwent, z tego co się orientuję. Yennefer zamieszkuje sobie tam z Geraltem. Geralt się zajmuje tym, czym się Geralt zajmuje, czyli polowaniem na potwory. I pojawia się tutaj postać Istreda, czarodzieja, konfratra Yennefer i jak się później okazuje też, no, nie tylko kochanka, ale od czasu do czasu jakby długoletniego partnera. Na tym etapie już wiemy, że Yennefer i Geralt są połączeni ze sobą przeznaczeniem. Możliwe, że coś do siebie czują. Oczywiście ta relacja i to ich uczucie nigdy nie zostaje do końca wyjaśnione. Tak samo jak kwestia tego przeznaczenia i, żeby nie powiedzieć, treść zawarta, kryjąca się za tym przeznaczeniem. O tym sobie jeszcze porozmawiamy przy kolejnym opowiadaniu. Natomiast no, tutaj dochodzi do starcia między Istredem i Geraltem i to są wręcz takie, można by powiedzieć, szczeniackie, to jest takie szczeniackie przekomarzanie się o taka bitka słowna najpierw, bo do rękoczynów ma dojść, ale czy dochodzi, to musicie już sobie sprawdzić dla tych, którzy jeszcze nie czytali tego opowiadania. Jest to całkiem ciekawa opowiastka. To jest w ogóle analogia do historii Królowej Lodu. Oczywiście tutaj tytułową Królową Lodu jest nasza Yennefer, czyli zimna czarodziejka bez uczuć, która bawi się uczuciami innych, w tym przypadku dwóch facetów, którzy zabiegają o jej względy. I z jakiegoś powodu ona nie potrafi dokonać wyboru, nie chce go dokonywać, więc chłopaki postanawiają, że no jeden musi się usunąć ze sceny w cień. Jak zamierzają to rozwiązać, no to już sprawę zostawiam wam. Do zobaczenia, do przeczytania, do zapoznania się z tą historią. Jest tutaj jeden fajny motyw, mianowicie postać Cykady, legendarnego najemnika, który staje na drodze Wiedźminowi i go prowokuje przez całą tą historię, która tutaj się dzieje. Cykada się pojawia na drodze Geralta wielokrotnie i no, próbuje go skłonić do tego, żeby Geralt stanął z nim do walki, bo Cykada jest znany z tego, że też jest bardzo dobrym szermierzem, a oprócz tego nie ma skrupułów i jest płatnym najemnikiem, zbójem, zabójcą, za co mu zapłacą, tym się będzie parał. Tutaj akurat jest, z tego co pamiętam, ochroniarzem burmistrza tego miasta. No i że Geralt załatwia z burmistrzem pewne interesy, no to z Cykadą też się spotyka. Cykada to jest bardzo fajnie napisana postać i ta relacja, która tutaj wynikła i to, jak Geralt próbuje nie dać się sprowokować i do czego to też już na koniec dąży, to warto dzięki temu, warto dlatego prześledzić to opowiadanie, natomiast samo opowiadanie jest takie sobie w moim rankingu na ostatnim miejscu. I teraz przechodzimy sobie do 11. miejsca. Jest to opowiadanie Ostatnie życzenie. Tak jest, zgadliście, znowu Yennefer. I znowu historia która spaja tutaj losy właśnie czarodziejki z naszym Wiedźminem. Jest to opowiadanie, gdzie postać Yennefer pojawia się po raz pierwszy. Geralt podróżuje sobie z Jaskrem, swoim przyjacielem, trubadurem, bardem, poetą, wierszokletą i w wyniku głodu, który zawitał do żołądków naszych bohaterów, postanawiają złowić ryby w jakimś tam lokalnym jeziorze. No i Jaskier zamiast ryby to wyławia butlę zapieczętowaną, pieczęć zrywa, z butli wylatuje dżin i jak może się okazać, Jaskier, jak to Jaskier, szybciej działa niż i mówi, niż myśli, wypowiada dwa życzenia z trzech, jak mu się wydaje, które dżin jest zobowiązany spełnić. W wyniku czego no, traci głos, jest mocno chory i Geralt postanawia go ratować. Trafiają do lokalnego miasteczka, w którym rezyduje akurat pewna czarodziejka. No i Geralt zdesperowany, żeby pomóc swojemu przyjacielowi w potrzebie, żeby ten no, nie stracił głosu albo i nawet zdrowia lub życia, postanawia zwrócić się o pomoc do tej lokalnej czarodziejki. Jak się okazuje, tą czarodziejką jest oczywiście okrutna i nie mająca serca Yennefer, która już od pierwszego opowiadania bawi się z uczuciami mężczyzn i wodzi ich za manowce. Oczywiście jest też obiektem westchnień i zakochania wielu panów. To już się okazuje i to Andrzej Sapkowski bardzo, bardzo mocno tutaj nam przedstawia. No i oczywiście też Geralt zaczyna coś do niej czuć i pojawiają się różne, różne, różne historie, które możemy sobie tutaj prześledzić. Jest też bardzo fajna postać burmistrza tego miasta, kapłana, Krepa. Fajne, fajne rzeczy się tutaj dzieją i oprócz tej relacji Yennefer z Geraltem mamy tutaj kilka ciekawych wątków poruszonych, nie chcę tutaj za bardzo zdradzać. Jest to w ogóle nawiązanie do baśni Tysiąca i jednej nocy, takich oraz przygód Alibabie, Aladyna i tak dalej. Znamy to z różnych opowieści, z bajek. Oczywiście jest tu klasyczny motyw dżina z butelki spełniającego życzenia, natomiast jak to zazwyczaj w przypadku opowiadań Sapkowskiego bywa, z nie lada twistem, z przerobieniem tego wszystkiego na jakąś groteskę i makabrę. I tak tu jest też w tym opowiadaniu. To opowiadanie ma bardzo ważne znaczenie dla reszty sagi, dla całego cyklu wiedźmińskiego, ponieważ no, tytułowe ostatnie życzenie skupia się właśnie na Geralcie i na Yennefer i dzięki temu życzeniu ich losy zostają związane, gdzie do końca później nie wiemy jako czytelnicy, czy relacja, którą właśnie czarodziejka i wiedźmin pielęgnują wobec siebie i od której jednostajnie próbują uciec, później próbują wrócić i nie potrafią sobie z nią poradzić, a jednak chcą. Nie wiemy, czy to jest spowodowane właśnie tym życzeniem, czy jest to spowodowane prawdziwym uczuciem, czy jeszcze czym innym. Treść tego życzenia, co ciekawe, zostaje ukryta do samego końca, nigdy nie została ujawniona. Treść zna tylko Yennefer i zna ją Geralt, natomiast my jako czytelnicy tego nie wiemy. Jest to bardzo fajny motyw, natomiast no, w kontekście tej niezdrowej relacji Geralta z Yennefer pozostaje takie, jakie jest. Bardzo dużo fajnych rzeczy można w tym opowiadaniu wziąć, natomiast on jest na 11. miejscu u mnie ze względu na tą główną oś, która dla mnie nie jest tak bardzo interesująca. Przechodzimy sobie do 10. miejsca i to jest opowiadanie Kwestia ceny. Opowiadanie samo w sobie jest całkiem ciekawe, natomiast też ma bardzo duże znaczenie w kontekście całej sagi, ponieważ jest to opowiadanie, gdzie poznajemy pierwszy raz królową Calanthe, królową Cintry, i królowa Calanthe zaprasza naszego Wiedźmina na ucztę, do siebie na dwór, do Cintry, w niewiadomym celu. I też Geralt właśnie się zastanawia, czemu ma służyć jego obecność na tej uczcie. Później się dowiadujemy, jak przebiega ta historia, natomiast fajnie jest zobaczyć tą relację Wiedźmina Geralta z królową, która nie bez kozery jest nazywana lwicą z Cintry, bo rządzi Cintrą twardą ręką i też nie daje się tutaj Geraltowi jakby sprowadzić do parteru w rozmowie i co jakiś czas naszemu Wiedźminowi daje do zrozumienia, kim on dla niej jest i jakie ona ma względem niego prawa. Natomiast ta relacja też jest bardzo fajna. Poznajemy tutaj oczywiście córkę królowej Calanthe, czyli księżniczkę Pavettę oraz jej narzeczonego, który też przybywa na tą ucztę, czyli Dunego, tak zwanego jeża z Erlenwaldu. A dlaczego tak się nazywa Duny i dlaczego jeż z Erlenwaldu, to już zostawiam wam, jeżeli nie czytaliście tego opowiadania. Pojawia się tutaj w tym opowiadaniu też po raz pierwszy postać Myszowora, czyli druida z wysp Skellige, bardzo sympatycznego, zaprzyjaźnionego z Geraltem. Dzieją się tutaj później fajne rzeczy. Tak jak powiedziałem, jest to bardzo mocno związane później z całym cyklem i z prawem niespodzianki i z przeznaczeniem Geralta, jego drugą odnogą, że tak powiem, nie z Ciri, tylko z inną postacią. Ale co tam zaszło i jak się sprawy rozwinęły, to już zostawiam wam. Bardzo fajne opowiadanie. Rzecz się dzieje tak naprawdę w jednym miejscu, bo na sali tronowej. Mamy dużo rozmów, ale dużo fajnych, ciekawych dialogów. Pojawia się dużo postaci ze Skellige, których możecie później znać chociażby z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Więc w moim odczuciu bardzo fajne dzieło, które broni się jakby jako odrębna historia, a także ma duże znaczenie dla całości cyklu. Dlatego co prawda nie jest na jakimś zaszczytnym miejscu, ale lubię sobie do niego wracać I wydaje mi się, że oceniłem je sprawiedliwie w kontekście kolejnych opowiadań. Więc przejdźmy sobie do opowiadania na 9. miejscu i jest to Trochę poświęcenia. I to jest, słuchajcie, taka fajna historia, można by powiedzieć w nomenklaturze growej side quest, bo jest to historia niezwiązana za bardzo z losami ani świata, ani z przyszłością Geralta, ani z jego przeznaczeniem, czy to jeżeli mówimy o wybrankę jego serca, czy też mówimy o dziecku niespodziance, które na niego czeka. Więc jest to taka fajna historia, która ma swoje rozpoczęcie, rozwinięcie i zakończenie, która nie ma wpływu na przebieg wydarzeń ani w królestwie, ani w życiu Geralta, ani postaci, które się pojawiają, a bardzo fajnie jest to opowiedziane i lubię też do tego opowiadania wracać, bo jest napisane z lekkim piórem i z takim przymrużeniem oka. W tym opowiadaniu Trochę poświęcenia mamy przetworzenie z kolei motywu małej, małej syrenki. Tutaj książę Aglowal postanawia się zaręczyć z lokalną syreną, w której jest zakochany, z wzajemnością, jak się okazuje. Natomiast syrena mówi w języku syren, którym nasz książę Aglowal się nie posługuje i opowiadanie zaczyna się tak, że nasz wiedźmin robi tutaj za mediatora w tych relacjach damsko-męskich, że tak powiem ludzko-rybich, czy też syrenich. Generalnie książę Aglowal chce wyjść za syrenę Shinas, Shinas chce wyjść za księcia Aglowala, natomiast no, Shinas żyje pod wodą i wiadomo ma rybi ogon, a książę Aglowal no, jest księciem ludzkim i dobrze sobie żyje jako książę. I teraz spór polega na tym, że książę Aglowal chciałby, żeby Shinas za pomocą magicznych zdolności, znaczy za pomocą magii generalnie pozbyła się rybiego ogona i żeby sprawiła sobie parę nóg i żeby żyła jak człowiek. Natomiast Shinas by chciała, żeby to Aglowal stał się trytonem i dołączył do niej w jej świecie podwodnym. I tak się nie mogą dogadać. Wiedźmin też za dużo nie może pomóc i generalnie fajnie się historia rozwiązuje. Natomiast jeszcze co jest fajnego, później nasz Geralt z Jaskrem trafiają na lokalne wesele, gdzie Jaskier się zatrudnia jako bard. Poznajemy tutaj też fajną postać Essie Daven, czyli Oczko, która jest zwana Pacynką przez Jaskra. Jest to też kobieta, która jest trubadurem, znajoma Jaskra i też trudni się tą samą profesją. Ona się pojawia też jako bard na wspomnianym wcześniej weselu.
Dochodzi do różnych ciekawych historii, tam później się trochę mroczniejsza sprawa związuje z księciem Aglowalem, ponieważ on ma jeszcze dla naszego Wiedźmina. Książę Aglowal też się pojawia na tym weselu i oznajmia naszemu Wiedźminowi, że chociaż mu nie poszło z dogadaniem się z Syreną, to ma dla naszego Wiedźmina kolejne zlecenie i chciał, żeby zbadał pewną tajemnicę, ponieważ książę Aglowal słynie z tego, że na jego terytorium wyławia się perły i z handlu i z eksportu tych pereł jakby żyje jego całe księstwo. Natomiast statki zaczynają w nieokreślonych okolicznościach ginąć na morzu. Statki właśnie poławiaczy pereł i książę Aglowal wynajmuje naszego Wiedźmina, żeby zbadał, co się dzieje i czy to nie przypadkiem jakieś monstrum, które zagraża rybakom. No i tutaj mamy historię, która również doprowadza do zakończenia. Oczywiście wątek Syreny też tutaj jest ładnie domknięty. Wątek naszej pacynki, czyli oczko SC Daven z Geraltem, która też jakby rodzi z nim pewną relację, do której warto wrócić i którą warto sprawdzić, i ten wątek też się bardzo w satysfakcjonujący sposób zamyka. Także ja to opowiadanie też jak najbardziej polecam. Ono jest lekkie, przyjemne, fajne takie przetworzenie motywu małej syrenki w stylu Sapkowskiego. I wydaje mi się, że powiedziałem na ten temat już wszystko. Przejdźmy sobie do ósmego miejsca na tej liście. Jest to opowiadanie Ziarno Prawdy. I to jest kolejne opowiadanie, które można by było w nomenklaturze growej nazwać sidequestem, ponieważ jest to historia kameralna, ale bardzo fajna i ja też lubię do tego opowiadania często wracać, ponieważ jest to taka fajna odskocznia względem innych opowiadań z tych dwóch tomów. Tutaj w tym opowiadaniu Ziarno Prawdy nasz wiedźmin Geralt na płotce trochę błądzi po lesie i trafia do domostwa opuszczonego w środku lasu. No i postanawia sprawdzić, co tam się dzieje. A, no bo do tego domostwa też zwabiają go trupy, które są rozrzucone gdzieś tam naokoło i widać, że to są trupy kupców, ludzi przejezdnych. No i zaciekawiony i trochę zmartwiony Geralt postanawia odwiedzić to domostwo. Okazuje się, że w domostwie mieszka jedna osoba i jest to Nivellen, niegdyś szlachcic, teraz zaklęty tak jak w przypadku... No, dobra, bo troszkę się zagalopowałem, troszkę się zapędziłem. Mieszka tam Nivellen, Nivellen mieszka sam w tym domu, ale czy na pewno, jak się okazuje, bo tego chce się Geralt dowiedzieć. Nivellen zaprasza Geralta do siebie do domu i okazuje się, że Nivellen nie wygląda jak człowiek, tylko wygląda jak bestia, ponieważ jest to nawiązanie do motywu Pięknej i Bestii, oczywiście też w odpowiedni sposób przetworzone przez naszego narodowego wieszcza i buca Andrzeja. Bardzo fajnie jest to zrobione. Nivellen oczywiście posiada tutaj pysk dzika, czy też dzikiej bestii, ma kły.
i wygląda strasznie. Jego dom jest magiczny, w sensie takim, że wszyscy domownicy z niego uciekli, natomiast dom wykonuje w magiczny sposób rozkazy Nivelena, czyli potrafi trzaskać oknami, zamykać, otwierać drzwi i potrafi zapalać światło, gasić światło, nagrzać wodę, nalać wodę do bali, sprawić, żeby jedzenie się pojawiło na stole, nakryć stół i tak dalej, i tak dalej. To, co znamy mniej więcej z disneyowskiej wersji Pięknej Bestii. Natomiast tutaj jest to troszkę w takim stylu, można by powiedzieć, dla dorosłego odbiorcy. Nivellen zaprasza na ucztę naszego strudzonego Geralta i opowiada mu generalnie swoją historię, ponieważ no, Wiedźmin jak to Wiedźmin mówi Nivelenowi, że być może jest on ofiarą klątwy, a jeżeli tak jest, no to Geralt jako Wiedźmin jest w stanie tą klątwę zdjąć. Więc Nivellen opowiada mu całą historię, jak do tego doszło, że Nivellen stał się tym, czym się stał i generalnie bardzo fajnie jest to opowiedziane, bardzo fajnie zarysowana relacja tego, jak a propos pięknej i bestii, to się okazuje, że tych pięknych na jego włościach było więcej niż jedna i że one wcale takie czyste i bez skazy nie były i on wcale jako bestia nie wyrażał jakiejś takiej chęci morderczej, że się tak wyrażę, lub w jakiś sposób inny nie chciał ludzi krzywdzić, ani tym bardziej tych dziewczyn. Później się okazywało, że te dziewczyny i ich ojcowie pojawiały się na progu jego domostwa bardzo często, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to się dalej tam działo, to musicie sobie sprawdzić to opowiadanie sami. Ja polecam, jest to bardzo fajna historia. No i oczywiście a propos tych trupów, które się pojawiły na początku opowiadania, dowiadujemy się, co tam się generalnie jeszcze, oprócz tego, że Nivellen sobie tam siedzi i straszy ludzi, dzieje w tym domostwie. Bardzo fajne opowiadanie, ja polecam, lubię do niego wracać też. I przejdziemy sobie do ostatniego opowiadania w tym odcinku, numer 7. Wiecie, to, że to są opowiadania od 12 do 7 miejsca, nie oznacza, że one są w jakiś sposób złe, bo wręcz przeciwnie, są to dobre, bardzo dobre, a w przyszłym odcinku to już sobie porozmawiamy o takim tip-top opowiadań. Wiecie, Andrzej Sapkowski i jego wcześniejsze dzieła z lat 90., zwłaszcza właśnie te dwa tomy opowiadań, no to jest po prostu są tomy 10 na 10, jeżeli miałbym tak oceniać. Jeżeli oceniamy sobie już poszczególne dzieła, no to sprawa wygląda tak jak wygląda. Co prawda przez wielu saga wiedźmińska jest uznawana już troszkę za gorsza. Ja o sadze też się wypowiem, ale to w innych odcinkach, jeżeli oczywiście będziecie chcieli słuchać. Natomiast przejdźmy sobie do tego siódmego miejsca. Mniejsze zło. To jest opowiadanie, znowu mamy tutaj przetworzenie klasycznej baśni. W tym przypadku mówimy tu o Królewnie Śnieżce.
Natomiast zamiast Królewny Śnieżki mamy tutaj Renfri, która jest nazywana Dzierzbą, która jak w klasycznym opowiadaniu o Królewnej Śnieżce zostaje wygnana, ucieka z próby morderstwa przez swoją macochę, później przystaje do bandy siedmiu gnomów, natomiast później zostaje, no można powiedzieć, bandytką i dosyć taką sławną, i trafia do miasta Blaviken, w którym akurat też przebywa nasz Wiedźmin. I co ciekawe, tutaj z tego opowiadania właśnie wynika jedno z przydomków naszego Wiedźmina, czyli rzeźnik z Blaviken. No bo co się dzieje w tym mieście podczas festynu, to już musicie przeczytać sobie sami, musicie to sprawdzić. Bardzo fajna historia, bo pojawia się tutaj też postać Stregobora, czarodzieja, który opowiada historię Renfri naszemu Geraltowi. No i też ma sprawę do tego, żeby Geralt zajął się pewnym problemem Stregobora, z którym związana jest właśnie postać Renfri. Co na nieszczęście Geralta Renfri natomiast jest chroniona pewnym immunitetem, przed którym na przykład nie może się obronić władyk tego miasta Blaviken i też zabrania Geraltowi uczestnictwa w jakichkolwiek działaniach, które miałyby zaszkodzić Renfri, a na przykład Stregoborowi bardzo jest na rękę to, żeby się Renfri pozbyć. Każdy ma jakiś interes w tym, każdy chce się posłużyć naszym Geraltem. Renfri też nawiązuje ciekawą relację z naszym Wiedźminem, dochodzi tam do pewnej szczerej rozmowy, więc też możemy poznać tą postać bliżej i to skomplikowanie. Mamy tutaj w ogóle opowieść o... Jest to historia klątwy Czarnego Słońca, czyli jakoby, no nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale poddaje się pod wątpliwość charakter Renfri, czy ona taka jest, w sensie takim, że też jest bardzo zabójcza, nie cofa się przed niczym. I teraz pytanie polega na tym, czy po prostu życie, które ją skłoniło do ciągłej ucieczki, do tego, że w młodym wieku miała zostać tak naprawdę, no, miała stracić życie i cudem udało jej się przeżyć i później ona opowiada, że w jej życiu też działy się nieciekawe rzeczy i spotkała na swojej drodze takich ludzi, którzy chcieli ją tylko skrzywdzić, a wręcz i pozbawić jej życia wielokrotnie. Więc pytanie, czy jej charakter, usposobienie i to, jak ona żyje i jakimi zasadami się kieruje i to, że przed niczym się nie cofnie, że potrafi być okrutna naprawdę, czy wynika to właśnie ze wspomnianej klątwy, którą rzekomo jest objęta, co też nie jest wyjaśnione do końca, czy ze względu na jej charakter, czy może to jakie jakie wydarzenia się odbyły w jej życiu. Wiecie, to jest takie klasyczne pytanie, czy villain jest zły, ponieważ no, przeżył to, co przeżył. Gdyby miał inne dzieciństwo i inne życie, to czy nadal byłby zły, czy byłby dobrym człowiekiem, nie? Że jakby dobrego człowieka od złego dzieli tylko po prostu jeden zły dzień, gdzie ma załamanie i... No, ale to tak jak mówię, musicie sobie sami sprawdzić. Ja polecam to opowiadanie, Mniejsze zło, bo oczywiście Geralt musi wybrać pomiędzy większym lub mniejszym złem i wtedy Geralt mówi, że woli nie wybierać wcale, a jak się okazuje, no dochodzi do pewnego wydarzenia, po którym nasz Wiedźmin dostał taką ksywkę, jaką dostał, czyli rzeźnik z Blaviken, więc jak możecie się domyślić, no nie doszło tutaj do jakichś pokojowych pertraktacji. I to by było na tyle. 6 opowiadań, numer od 12 do 7. Ja polecam, teraz te opowiadania tak naprawdę można dorwać wszędzie, było mnóstwo wydań. Oczywiście była chryja związana z tym, kiedy zaczęły pojawiać się wydania książek z postaciami z gier. Ale to są już dawne dzieje, o tym sobie nie rozmawiajmy. Chodzi mi o to, że czy przy e-booku, czy w wydaniach papierowych, czy w waszych lokalnych bibliotekach, czy w księgarniach, czy na Allegro za naprawdę nieduże pieniądze te tomy opowiadań, czyli Ostatnie życzenie i Miecz Przeznaczenia możecie nabyć. Nawet słuchajcie, oczywiście też polecam na popularnej aplikacji z audiobookami. Macie teraz możliwość chyba 2 tygodni darmowego dostępu. Wystarczy podać kartę, ale możecie od razu ją anulować i wtedy po 2 tygodniach po prostu wam się dostęp skończy. Mamy te super słuchowiska wiedźmińskie, gdzie pewnie słyszeliście już o tym, ale jeżeli nie słuchaliście tych słuchowisk, to ja oczywiście polecam, bo to są audiobooki zrealizowane na takiej zasadzie, że tam aktorzy odgrywają swoje role, mamy muzykę dodaną, efekty dźwiękowe i bardzo fajnie to wypada, nie jakoś sztucznie i teatralnie, a wręcz fajnie się tego słucha, jak takiego fajnego słuchowiska, naprawdę. I z tego co wiem, tam zostały wydane tylko 3 tomy, to znaczy 2 tomy opowiadań i 3 tomy sagi. I później ten projekt został przerwany, natomiast ostatnio wiem, że został wydany 4. tom sagi, czyli Wieża Jaskółki i możliwe, że ukaże się też Pani Jeziora. Niestety jest to związane ze śmiercią Krzysztofa Banaszyka, który był odtwórcą roli Geralta właśnie w tych słuchowiskach i wydaje mi się, że, bo z tego co słyszałem, to tam dochodziło do jakichś nieścisłości prawnych związanych z wydawaniem tych audiobooków, natomiast te audiobooki były już nagrane, albo w większości były nagrane, tylko był problem z wydaniem ich i chyba się w końcu tam wydawnictwo dogadało i ze względu na to, że no już nie Nie dostaniemy nic więcej od pana Krzysztofa, a musicie wiedzieć, że to był bardzo, bardzo dobry aktor dubbingowy. Możemy go znać z Giereczkowa, chociażby z roli Vernona Roche'a z serii Wiedźmin albo z roli Joela w The Last of Us. Tutaj on odgrywał Geralta i zrobił to bardzo dobrze, w mojej opinii nawet lepiej niż pan Rozenek w growym, Jacek Rozenek w growym uniwersum o Wiedźminie. Także no, ja polecam. Jeżeli chcecie, to nie czytaliście jeszcze tych opowiadań, to sobie przeczytajcie. Jeżeli chcecie posłuchać audiobooków, to wiem, że istniały jeszcze też kiedyś w latach 90. Audiobooki nagrane tak klasycznie przez jednego lektora, przez Rocha Siemianowskiego. Ale tutaj macie też możliwość posłuchania sobie takich naprawdę odpicowanych audiobooków w formie słuchowisk. Dochodzimy do 28 minuty, jak na nowożytne odcinki Dapit Podcastu, te solowe, gdzie ja siedzę po prostu sami, gadam do was do kamery. To chyba jest rekord. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy taka tematyka, kiedy rozmawiamy sobie o innych aspektach kultury i popkultury, nie tylko o grach, czy wam to pasuje, czy chcielibyście też takie odcinki. Oczywiście one będą w mniejszości, bo no, ja głównie zajmuję się grami i gry na grach spędzam najwięcej czasu i o grach lubię opowiadać. Natomiast no, czasami sobie lubię też fajną fantastykę poczytać, czasem coś obejrzeć i dajcie znać, napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, bo jeżeli wy nie będziecie oglądać tego materiału, no to ja też nie będę miał motywacji, żeby porozmawiać sobie o tych najlepszych opowiadaniach, a jest o czym mówić i chciałbym to zrobić. Dobra, to ja już nie ględzę, tylko pozostawiam wybór wam. Dziękuję wszystkim, którzy dotarli do końca tego materiału i dziękuję bardzo wspierającym ten kanał, czyli Mikołaj Doliński, Mateusz Kaflowski, Janomin, Niemir i Damian Perka. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w przyszłym odcinku Dapit Podcastu. Być może w przyszłym tygodniu będzie przerwa, ale wrócę z podwojoną mocą w kolejny weekend. Jeżeli będziecie chcieli i dacie znać, to oczywiście z drugą częścią tego zestawu opowiadań. Nie przedłużam, nie przynudzam. Dziękuję wam jeszcze raz. Trzymajcie się. Pa, pa.